Oprócz tego ziemniaki obrane, mięsko tutaj się pekluje, więc tylko surówki jeszcze ogarnę, a zupka z wczoraj, barszczyk. Jak budowaliśmy dom, to dużo osób nam mówiło, po co wam garaż, tylko graty będziecie tam trzymać, na pewno nie będziecie parkować auta. A słuchajcie, u nas to jest walka, które auto w garażu. I tu nawet nie chodzi o odśnieżanie, bo tego śniegu w skali całej zimy to jest jak kot napłakał, ale o to, że jest ciepło albo chłodno latem, więc my jesteśmy mega zadowoleni z garażu i żałujemy, że nie jest większy. Naprawdę tego żałujemy. Nie no, wróciłam, wróciłam. Jesteś śmieszna, Figa, ale ty jesteś śmieszna.
O, jakie zakupy. Róży.
A wiesz,
Co ty tutaj masz?
Śniadanie. Z piwem powiedziała.
Jak z piwem? A po co?
To jest, to jest piwo.
A po co mi piwo?
A, a chcesz woda?
No pewnie. Nie lubię piwa.
Nie się da wodę.
Niwcia, przecież wiesz, co sam, zawsze jak wstanę rano piję? Co piję?
A lubię, a lubię kawkę.
A co piję rano? Kawkie. Zrób mi kawkie.
A kawkę.